Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, ile nasz jeden, jedyny w domu klimatyzator zużył energii elektrycznej w ciągu dwóch i pół sezonu grzewczego, jakie są za nami. Wiem, że <clears throat> mój film o wadach i zaletach ogrzewania domu klimatyzacją no, wywołał sporo emocji, dlatego chciałem Wam też pokazać, ile może kosztować ogrzewanie domu klimatyzatorem. Nasz klimatyzator to Daikin. W opisie tego filmu zostawię Wam link do wpisie na moim blogu, gdzie pokazałem, co to za model. Jest to jeden klimatyzator o mocy grzewczej około czterech kilowatów, który pobiera naprawdę niewiele energii elektrycznej, ale przez niektórych w komentarzach pod moim poprzednim filmem dowiedziałem się, że to jest stare dziadostwo, które się do niczego nie nadaje. No cóż, super. Cieszę się, że mam stare dziadostwo, które jest bardzo oszczędnym urządzeniem. W tym filmie chcę Wam pokazać, ile to moje dziadostwo zużyło energii elektrycznej w ciągu dwóch pełnych i trzeciego niepełnego sezonu grzewczego i powiedzieć, pokazać, ile mogłoby kosztować mnie ogrzewanie domu, gdybym zamontował drugą taką jednostkę i wyłączył wszystkie inne źródła ciepła, jakie mam w domu, ponieważ spokojnie dwa takie klimatyzatory mogłyby sobie poradzić z ogrzewaniem naszego domu. Jedyny minus to taki, jedyna wada tego rozwiązania, którą podtrzymuję, byłaby taka, że do wszystkich pomieszczeń w domu musiały być otwarte drzwi, żeby to ciepłe powietrze mogło swobodnie się rozpływać po wszystkich pomieszczeniach domu. A nie zawsze tak jest możliwe do zrobienia. I zobaczcie. Sezon dwa tysiące dwudziesty dwa dwa tysiące dwudziesty trzy. <clears throat> Klimatyzator uruchomiłem dziewiętnastego września i podlicznik, który mam zainstalowany przy tym klimatyzatorze, wskazał czterdzieści sześć kilowatogodzin. Był to pierwszy sezon grzewczy z tym urządzeniem. <clears throat> Wystartowałem dziewiętnastego września, a sezon grzewczy zakończyłem pierwszego maja. W tym czasie klimatyzator zużył tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden kilowatogodzin energii elektrycznej. <clears throat> Największe zużycie było w styczniu, kiedy było to niemal dwieście kilowatogodzin. Później w grudniu i w marcu. Dziwne, no ale marzec tego roku musiał być chłodny, chociaż jak widzimy później w kolejnych miesiącach jest podobnie. Dobra, kolejny sezon dwa tysiące dwudziesty trzy dwa tysiące dwudziesty cztery.
Na starcie dziewiątego października, bo wtedy włączyłem klimatyzator, że rozpocząłem sezon grzewczy, podlicznik wskazał tysiąc trzysta dwadzieścia trzy kilowatogodziny, a na koniec sezonu grzewczego dwa tysiące sześćset dziesięć. Klimatyzator w całym sezonie grzewczym zużył tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć kilowatogodzin <clears throat> i był to sezon grzewczy, gdzie znowu styczeń i grudzień były najzimniejsze, najbardziej paskudne i wtedy nasz klimatyzator zużył najwięcej energii elektrycznej, bo niemal dwie-, trzysta kilowatogodzin w styczniu i dwieście trzydzieści w grudniu. Czy to dużo, czy mało? Ciężko powiedzieć. trzysta kilowatogodzin to jakieś trzysta złotych miesięcznie za ogrzewanie domu. No i bieżący sezon dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć. Klimatyzator <clears throat> wystartował pierwszego października. Podlicznik wskazywał dwa tysiące siedemset dwanaście kilowatogodzin, a pierwszego stycznia, kiedy odczytywałem wartości na podliczniku, było to trzy tysiące dwieście trzydzieści dziewięć, czyli przez pierwsze trzy miesiące sezonu grzewczego, czyli październik, listopad i gru-, no, przepraszam, tak, październik, listopad i grudzień, <clears throat> klimatyzator zużył pięćset dwadzieścia sześć kilowatogodzin. No i myślę, że przez najbliższe cztery miesiące, no teraz już trzy i pół, bo nagrywam to w połowie stycznia, to zużycie będzie podobne jak w latach poprzednich, czyli w okolicy tysiąca dwustu kilowatogodzin, chociaż nie wiadomo, bo w tym roku luty ma być wyjątkowo ciepły, w styczniu też już mamy i jeszcze ma być sporo dni słonecznych, kiedy te zyski energetyczne ze słońca będą spore i wiosna ma przyjść szybko, więc zobaczymy, <clears throat> jak to będzie wyglądało w kolejnych miesiącach. Ale na razie mamy pięćset dwadzieścia sześć kilowatogodzin, stan na pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. I w sumie w ciągu tych dwa, dwóch i pół sezonu grzewczego nasz klimatyzator zużył trzy tysiące kilowatogodzin, a jest to jedna jednostka o mocy grzewczej do czterech kilowatów. Więc uważam, że jak na urządzenie, które pracowało <clears throat> przez siedem, czternaście, no osiemnaście, dwa, cztery, no siedem, czternaście, osiemnaście miesięcy, to trzy tysiące kilowatogodzin to wcale nie jest dużo. I teraz, gdybym zdecydował się na zainstalowanie drugiej takiej jednostki ogrzewania, to musiałbym te wartości pomnożyć razy dwa, czyli dwa tysiące dwieście, dwa tysiące sześćset, no i w tym sezonie byłoby około tysiąca kilowatogodzin. I uważam, że byłoby to rewelacyjne zużycie energii elektrycznej na cały sezon grzewczy, które by wystarczało na ogrzewanie naszego domu no niemal przez cały sezon grzewczy. Więc uważam, że klimatyzator jako urządzenie służące do ogrzewania domu to jest bardzo dobry wybór, ale musi to być dobrej jakości urządzenie, które będzie bardzo oszczędnie pracowało z wysoką wydajnością i które będzie pozwalało na, na to, że grzejemy tanio i yy, efektywnie, tak? I w całym domu. Tak jak mówię, jeśli zdecyduję się na montaż drugiego klimatyzatora, to myślę, że te koszty, które obecnie mamy, które ponosimy na ogrzewanie naszego domu, jeszcze się obniżą. Ale musi to być, prawdopodobnie będzie taki sam klimatyzator jak mam, czyli jak to niektórzy pisali, dziadostwo w starej technologii. A ten, który mam, zużywa średnio dwieście pięćdziesiąt do trzystu <clears throat> watów na godzinę. No wiadomo, że przy defroście troszkę więcej. I bardzo oszczędnie ogrzewa nasz dom. A Wy jak myślicie? Czy to dużo, czy mało? trzy tysiące kilowatogodzin za dwa i pół sezonu grzewczego. No myślę, że jest to wartość bardzo dobra i daje do myślenia i skłania mnie ku temu, żebym zainwestował około pięć tysięcy złotych, kupił drugi taki klimatyzator i grzał dom wyłącznie klimatyzatorami, przynajmniej przez dziewięćdziesiąt procent sezonu grzewczego. Zostawcie w komentarzu swoje przemyślenia na ten temat. Napiszcie, ile u Was kosztowało ogrzewanie domu, ile zużyły klimatyzatory i czy jesteście z tego sposobu ogrzewania domu zadowoleni. Podoba Wam się film? Łapka w górę. Nie podobał Wam się? No to łapka w dół albo wcale. Zasubskrybujcie mój kanał, bo publikuję w nim ostatnio dość regularnie. Wydaje mi się ciekawe treści. Dużo słońca Wam życzę, ciepła i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć. Pa, pa.